Yo, siemano, z tej strony Kingucio, witam was w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, za dwa dni, bo kiedy ja to nagrywam, jest e, dziewiątego października, a to będzie, a Halloween będzie jedenastego października, więc za dwa dni mamy event Koszmaru Czar w Fortnite. E, wy sobie obejrzycie film, tutaj ja już go oglądałem chyba z dziesięć razy, ale, ale wam teraz go pokazuję. I to jest właśnie ten trailer. Teraz muszę wam tutaj powiedzieć, że tutaj trochę ten głosik. I dzisiaj do sklepu wszedł jeden, z, e, znaczy już są dwa. Mamy tutaj tą małpkę, zaraz wam ją pokażę. Mamy mrocznego małpiszona, to jest pierwszy skin właśnie ten halloweenowy. Drugim skinem, tym nowym, jest tutaj ten Billy. To jest postać z horroru. On dzisiaj wszedł do sklepu. Tej Billy. On jest spoko, fajny nawet. Kurde, jaki fajny ekran tutaj. Fajny on nawet jest. Uuu, ta emotka jest fajna. Dobra, no ja sobie gram tymczasem moją szafeczką halloweenową. Dzisiaj tak zagramy, jutro będę trochę inaczej, będę ją trochę ulepszał. Mogę czekać, a zaraz sprawdzę, kto tu u mnie gra ze znajomych. Nikt ciekawy. E, więc myślę, że Battle Royale pokażę wam wszystkie nowe miejscówki. Po, spróbujemy na nie polecieć, ale tak. Pierwszą nową miejscówką halloweenową niestety jest Wielki Lodowiec, czyli przedostatnia dobra, stara miejscówka od początku rozdziału zniknie. Potem następne będą Wojownicze Włości, sklecone slajdy i to będą wszystkie mi takie duże miejscówka, miejscówki i będzie sześć mniejszych miejscóweczek, ale nie wiem dokładnie gdzie one będą. Nie mam totalnie pojęcia, gdzie one mogą być. Dobra, a my widzimy się już w Battle Busie. No i jesteśmy już i lecimy na samym początku na Wielki Lodowiec i potem polecimy sobie takie kółeczko. Bo mam nadzieję, że tam zdobędę od razu jetpack, żeby było szybciej, ale raczej pojedziemy sam tam B M czką. Więc let's go, lecimy tam. Go, go.
Jeśli chcecie zobaczyć stare filmiki z, em, z Halloween w Fortnite, musicie wejść sobie em, na najstarsze, jakby na zakładkę najstarsze filmiki. Wydaje mi się, że jakby to wystarczy, żeby wejść na te najstarsze. Choć tu leci ze mną, więc nie, fajnie, nie fajnie. Dobra, lecimy sobie tutaj na tą skrzynkę Avengersów. E, I wtedy tam właśnie znajdziecie sobie y, właśnie tutaj tą, y, te halloweenowe filmiki. No nie, myślę, że jetpack mi wleci. Dobra. Teraz szybko rotatujemy. No nie ma już pompę. Jest bardzo źle. Szybko. Dobra, czyli zapojmy się tutaj. O! Czemu to nie da się budować? Dobra, zginął. Jestem szefem. mister Savage ma live'a, więc fajnie nawet. Dobra, już mam w ogóle, w ogóle dwieście szósty poziom, więc jakby pobiję mój rekord. Nie no, serio, War Machine. A w sumie możemy takiego sobie zostawić. Dobra, no weźmiemy sobie tego War Machine'a, szczerze. Biga to jeszcze wypijemy. O Jezu, niestety wystrzeliłem. Ale w sumie po co ja stąd wychodzę? Przecież możemy mieć jeszcze tutaj... O właśnie, ej, nie, nie wiedziałem, co tu jest. Nie no, na serio. Ale że drugi. O, i drugi też mamy chłopa. Dobra. Weźmy sobie tutaj apteczkę. Dobra, walić tę skrzynkę. Idziemy teraz po kolejny. Yy, dobra. Następna skrzynka powinna być w tym? Nie. O, w tym, o. Jednak w tym. Jest, tak jest. Jest, tak jest. Dobra.
Dobra, nieważne. Eee, dobra. Zostałem tutaj tu dla następnych. I już wam pokazuję, co jest spoilerem tego, że to będzie właśnie ta miejscówka halloweenowa. To jest spoilerem właśnie, że to będzie e, następna miejscówka halloweenowa. Mamy tutaj dynię. O, tu niechcący już zniszczyłem. I mamy tutaj oczywiście tutaj to e, od Starka z eventu Duma. Obejrzyjcie film Duma, z eventu Duma, bo e, ten film totalnie nikt z was praktycznie nie obejrzał tego filmu z Duma eventu, a on jest fajny. Dlaczego wy nie oglądacie tego filmu? Yy, I ogólnie strasznie Fortnite yy, zasięgi się znik-, yy, ten, yy, zmniejszyły, więc jakby mam nadzieję, że będziecie oglądać jak najwięcej filmików. Na pewno wydaje mi się, że yy, najwięcej wyświetleń będzie miał film z właśnie tej aktualizacji świątecznej, bo właśnie takie aktualizacyjne filmiki mają bardzo dużo wyświetleń. Yy, ten film będzie miał nazwę, wy już wiecie, jaką ma nazwę, ale on teraz go wymyślę. Billy, nowy halloweenowy, nowy halloweenowy skin w Billy w sklepie. Albo po prostu nowy skin Billy halloweenowy. Nie wiem, dobra, zobaczę. Jeszcze pomyślę. Na pewno miniaturka będzie z tym Billy. To na pewno to będzie. Jak chodzi o miniaturkę eventu z Doma, wtedy ją zmienię jeszcze na inną. Czekajcie, na wojownicze włości. To są tutaj. Ło, ty, bokiem poleciałem tą B M A. Dobra, widzowie, krótkie cięcie. Lecimy tutaj na te wojownicze włości i pokażę wam tutaj, że tutaj też będzie ten halloweenowa miejscóweczka. Uwaga, uwaga, czekajcie, nie tutaj, tylko to będzie tutaj w środeczku. Tutaj. Aha, nie, to będzie tam, to będzie tam, to będzie tam. Uwaga, dobra, nieważne. O tu. Więc tutaj ta miejscóweczka też będzie. Sobie tutaj Halloween miejscówka. Aha, no to zlutowane już. No to skrzyneczkę sobie otworzymy. U, Starka, ale ja jej nie lubię. Albo w sumie nie mam oga z celownikiem, więc mogę ją wziąć. Dobra, bierzemy sobie B M W. Na razie rankedów ja sobie nie gram, bo mam elitę i trochę tak szczerze, troszeczkę się boję, żeby jej nie stracić.
Dobra, mało paliwa mam. Nie będziemy tak robić. Jak się z, yy, marnuję, to zaraz na skrócone. Skrócone są jeszcze w strefie. Czekaj, medaliony, medaliony są zabrane. Dum jest niezabrane, widzowie. Wydaje mi się, że możemy odpuścić sobie to yy, i po prostu pojadę tam zaraz. Ale no, free medalion. Może ktoś tam kampić, więc nie. Oczywiście to jest trochę głupie. No już nie mam paliwa, więc koniec przygody nasze. Ej, tak szczerze widzowie, ten broń Starka i ten Midas strasznie. I ta mgła to tutaj. O, w ogóle to jest maska Duma z eventu właśnie Duma. Wejdźcie sobie na ten film z eventu Duma. Um, I ten, ta broń Starka i ten Midas to mi się kojarzy mega z tym e, halloweenowym bossem Midasa. Nała. O kurde, co on miał w ogóle? No, weźmiemy sobie to tak szczerze za karabinem, to będzie dobre. Dobra, to w ogóle medalion idzie, więc tutaj będzie trzeba uważać. Szybko wam po... O, tam. Tam macie to. A się przygotowuję na atak. O, nie wziąłem koronki, dlatego on tu pewnie idzie. To nie będę jej zbierał, tylko poczekam, jak on tu przyjdę. Tam jest. Dobra, mnie zauważył. Mhm, nie fajnie. To ma frost. To nie da się budować, muszę stąd zejść. Taś, taś, dziś. Co jest? A myślę, że oni się teamują tam. Mhm, to dużo opów jest. Zdecydowanie za dużo tu jest. Dobra, lecimy tam do nich.
A ja, bo ja mam koronkę, o kurde. Dobra, zdecydowanie przydałby mi się karabin. O kurde, co jest? Dobra, nie daję mu się uleczyć. Dobra, to sam się muszę uleczyć. O, mnie zaznaczył, więc jest bardzo słabo. Co mogę mi zrobił najazd na chatę? Dobra, niech oni tam się zajmą między sobą. Się nie wtrącam. Trochę muszę, musiałbym się uleczyć. O kurde, co tam się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje w tym meczu? O, tu jest apteczka, apteczka jest. Nie, ale ja muszę wziąć jakiś karabin. Dobra, jest to mój impulsator ten. Tak zwany. Jest impulsator. Dobra. Zaznaczył, więc mamy trochę czasu. Co jest? Podwójnie zaznaczyli. Pewnie N P C tamten jest. Cip, ciś, taś, taś. Chłopeczki. Dobra, nara. Do widzenia. Co ciekawego miał? Nic nie miał ciekawego. No gościu. Co jest? Jakie to ma H P? No gościu, jaj nie masz, że wyjdziesz. O kurde. Okej, zaboksował mnie. Ile on miał? dwadzieścia dwa H P! Nie, no ja mam depresję, widzowie. Mam depresję.